Okej, teraz się zaczyna zabawa, nie? Ale pojebany jest attack speed. <laughs> Ile to jest strzał na sekundę? Siemanko. Siema, siema, siema. Zaczniemy od takiego chillowego rolnięcia sobie tu genkiem. Szczerze myślałem, że będziemy mieć większe problemy z five-wayami, ale tym buildem naprawdę gnieciemy je już teraz. Powiem ci, jaki jest plan na razie. Wydaje mi się, że dzisiaj trochę pofarmimy, a potem zrobimy nową postać. O, Glorious Vanity, Brutal Restraint. Podoba mi się to dla mnie. Ta walka jest zjebana, bo ona się teleportuje gdzieś ciągle, nie wiadomo, co się dzieje, nic nie widać. Wi-Fi Poggers. Będzie syntezowane. Ale będzie! Okej. Attack damage? Jest. No, powiem wam, dobrze to wygląda. No, upgrade'ik i to taki git. Albo jeszcze ten enchant na attack speeda. Też mogę go zrobić. To jeszcze zrobimy to. O kurde, widzowie, teraz ten łuczek wygląda, nie? Czekaj, what? Ej, ale czajcie, co chłop zrobił? Nie, nie wierzę. Gość przyszedł na Ligę Trybunał Przodków, wyfarmił Onigoroshi i powiedział: wrzucam do Guildstasha, kto chce, niech se weźmie. Czajcie, gość dla przyjemności farmienia sobie wyfarmił Onigoroshi, nawet nie chce tego grać. Nie wiem, co chłop ma w głowie, ale jestem pełen szacunku i podziwu. Największa nadzieja w PoE 2 dla mnie to system skilli, że będzie można normalnie A, to będzie super. Zmienianie gearu na bieżąco, a nie pierdolenie się z socketami będzie mega dobre. Ale szczerze, to mnie fascynuje sama idea, Stasiu, tego, że tam każda baza faktycznie wygląda inaczej, nie? Że tam masz daggera, to czujesz, że to jest dagger, bo ma kurde bazowo, nie wiem, 15% kryta. Masz jakiś, nie wiem, scepter, to masz na nim rolki jakieś związane z aurami. Mega mi się podoba to. Zobaczmy ten profil widza, co miał straszne kłopoty jakieś. O nie. Czekaj, tu na pewno nie ma kapa resistów. Czekaj, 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 czekaj. Pobie to otwórzmy, bo tu na pewno nie ma kapa resistów. Coś ci powiem, stary. A propos twojej defensywy, nie? Wyobraź sobie, że przeciwnik rzuca w ciebie jakąś wiązką błyskawic. Otrzymujesz 4 razy więcej obrażeń niż powinieneś, bo twoje rezisty są totalnie do dupy. Jakie rozwiązanie, stary? Rozwiązanie to jest podnosić pierścienie, amulety, kurde, wszystko podnosić potencjalnie, stary. Mały opening, 129 kart. Vaal Temple? Dawaj mi to. O kurde, chyba już mam cały set Maluny z mechanizmu, fajne.
Nie, to jest kolejna pożółkła koszulka już. Jebać on death efekty, zwłaszcza jak są fioletowe na takiej fioletowej podłodze. Jak... O kurde! Ale mi sieknął. Nie, dobra, muszę się skupić na tym five-wayu, bo jakieś dziwne rzeczy się tu zaczęły dziać. Kurde, dużo już mamy tych czasomniejszych klejnotów, nie? Divine Orb! Divine Orb i 3 jewelki. Zajebiście. Piotr Lodowiec, żegnaj.
You were born with quickness of body and stolen many a life to fill your purse. Now you will earn your redemption.
Piotr Kaumowicz, bo będziemy Kaum z Harta nosić. Nie ma to jak nową postać robić, jupi! To będą Hexblast miny, ale levelujemy Sparkiem. Z Maxrolla? Nie z Maxrolla. Mam takiego widza, z którym trochę zagadałem. Widz, który zrobił uberki na HC Trade'zie właśnie tym. I mega fajnie to wyglądało u niego. Trochę popokazywał na Discordzie. Mega fajnie to wyglądało. I teraz ja też chcę takiego. Pytanie może z rzędu głupich, ale oglądam cię od 2 dni i się zastanawiam, czy ty jesteś tym samym gościem, który nazywał się Enzoteles, czy jakoś tak. Tak, Roxy, no trochę tak było. A co, się okazało, że oglądałeś streamki też 10 lat temu? To siemaneczko. No było tak, kurde, ale to jest bardzo dawno temu. O kurwa. Ale banger. Ale fajnie. Ale co wyliczył. Wbił setne i 2000 rankingu na raz. Giga Chad.
The newcomer brings a smaller warband an interesting against the outsider.
Ty, muszę stąd wyjść. Nie, nie, nie. Ej, wait, bo mnie dodało do ciebie. Chcesz zobaczyć, czy expa dostanę? Kinda curious. Chociaż nie no, już by ktoś wpisaliby na Reddicie, gdyby się dało. Dobra, zobaczmy. <laughs> Pomogę mu. I to jest pytanie, czy dostanę exp dojebany, czy nie? Mam 14%.
The trial continues and the outsider.
Dostałem 1%. XD. <laughs> No way. Ty. What? Mi też daje nagrody? Lol? Bazujące na twojej randze? To my chyba wyparty z Fero wszyscy powinniśmy latać na 2K. XDDDDDDD. Ale pojebane, ale insane to działa w takim razie. Czekaj, ja się zastanawiam, jakie klasy powinni dodać do PoE. Słuchajcie, według mnie do PoE powinni dodać tak. Na pewno chciałbym w PoE zobaczyć druida, taką jakąś łowczynię, słuchajcie, najemnika, wojownika, czarodziejkę bym chciał zobaczyć w PoE i jeszcze mnicha. Co wy na to? Teraz to wymyśliłem. Generalnie jak już nawet skompletujemy ten build z Dissolution of the Flesh, trochę mnie on stresuje, bo widzowie, to pierwszy raz będę polegał na tak dziwnej warstwie defensywnej jak ten build. Powiem wam, jak będzie działał ten build defensywnie, bo to będzie mega dziwne. Mega dziwne. Będzie coś takiego, że jak będziemy dostawać hity, albo nie tylko hity, jak będziemy dostawać damage, nie będzie istotne, ile będziemy mieć życia, tylko życie będzie nam się rezerwować jak aura. I jak zarezerwuje nam się 100% życia, to giniemy.
Jest fajny balans gry. Wiecie, co fajnie pokazuje, że balans gry jest znakomity w tej chwili? Zaraz wam coś pokażę. Jest taka strona, Poe Racing, i na niej możecie zobaczyć, kto zabił bossów na SSFHC. I tutaj macie topkę topki SSFHC. I co się okazuje? Topka, ludzie, którym się udało, każdy inna ascendancja, inny build, Elementalist, Detonate Dead, Boner Shatter, Juggernaut, Champion Molten Strike, Pathfinder Toxic Rain, Guardian, SRS. Tutaj paru próbowało podążać krokami Bena, robić DD, ale im się nie udało. Juggernaut poza SRS-y, Creeping Frost Trickster, Vortex Champion. Widzicie, co tu się dzieje? Jest tutaj rozbieżność bardzo duża, bardzo fajnie. Czemu nie zbierasz itemów, które wypadną? Bo chylenie się pod nie jest dla mnie mniej warte niż ominięcie ich. Czy Bill Gates schyliłby się po 10 groszy? Nie no, myślę, że Chris Wilson z D4 to jest właśnie ta jedna osoba, która próbuje zrobić grę lepszą. Tylko zły Rod Ferguson mówi: nie, zamknij się, Krzysztof, dodamy dwa razy exp, a nie jakieś zmiany do itemów. A Chris Wilson jest taki załamany, ten taki Chris Wilson z Blizzarda. Mówię wam, nie? Chris Wilson z Blizzarda to jest jedyna osoba, która tam próbuje to naprawić, a Rod Ferguson go próbuje uciszyć. Pokiemiony regionalne. Z amerykański Chris Wilson i nowozelandzki Chris Wilson. Czekam na europejskiego Chrisa Wilsona. Ej, w sumie, jakby sobie dziecko zrobić, syna, to tak. Imię Chris, na drugie Wilson i trzecie Maciejczak na przykład. Spoko. Myślę, że to byłby niezły hołd dla mojego ulubionego dewelopera. Ty, ja mam w ogóle zajebiste buty przygotowane pod Hexblast. Powiem wam o czymś ciekawym. Widzicie ten enchant? Increase critical strike chance if you haven't crit recently. Powiem wam, dlaczego na traperów i minerów takie pierdoły to jest mega dobre, dobra? Bo to jest if you haven't crit. Masz zwiększony crit, jeśli ty nie krytowałeś ostatnio. Ale jeśli twoje miny krytną, to to się nie kanceluje. Więc możesz cały czas krytować minami i mieć zwiększony bonus do kryta, pomimo tego, że twoje kryty się aktywują, tylko od kryta, a nie od ciebie. Żeby Hexblast działał, szukam Profane Proxy lub Shaper Ringa, Dissolution of the Flesh. Szczerze, tyle mi potrzeba. Nie, ten pierścień sobie ogarniemy. Wyklujemy sobie te jajeczka zaraz. Veritosek. Głównie dlatego, bo chcę polatać cmentarze, a nie mam trzech Voidstone'ów, żeby je porobić na te 14, ale też jest bonus taki, że jest bezpieczniej, więc też okej. I tak moim takim głównym priorytetem w farmie Legionu było farmienie po prostu, wiesz, Timeless Jeweli, nie? A to nie jest w żaden sposób wolniejsze na tej 11. Dobra, a teraz zrobimy fajny triczek. Pokażę wam, co jest 5. Bierzemy Omen na Soul Eatera i robimy 5-way. Chciałem to wypróbować już wcześniej, ale zapominałem. Teraz tylko szybko dolevelować. Okej, jest level. Okej, i teraz się zaczyna zabawa, nie?
Ale pojebany jest ten attack speed. <laughs> Nie jestem przyzwyczajony do takiego gameplayu. Ile to jest strzał na sekundę? Już jest 2 miliony DPS-a na tooltipie w tej chwili. Z lekki upgrade'ik wszedł do buildu, wiesz, nowy łuk i tak dalej. I teraz takie rzeczy się dzieją. Po prostu parę upgrade'ów zrobiliśmy. Po prostu nowy łuk mamy, wiesz? Dzisiaj craftowaliśmy. Najlepsze jest to, że mamy coraz więcej attack speeda cały czas. Koniec. To jest tooltip. Jaki jest attack speed? Attack speed modifier. Plus 2832 attack speeda. To jest default attack, widzowie. <laughs> Kurde, co mnie zabrać na Untamed Paradise. Tylko muszę. Dobra, szybko, muszę ubrać gear z resami, jakikolwiek. Dobra, power leveling, widzowie. 67. To są dwa levele, elegancko, dzięki. Dobra, na razie spróbujmy zadowolić się czymś takim, ale muszę zrobić labirynt, żeby cofnąć sobie punkty. Cofamy sobie to wszyściutko, patrzcie. I dzięki temu, co się dzieje? Możemy zmienić asenancję. Change. Sabotażysta. Pyk. Okej. Generalnie gemy, jak widzicie, mamy na zerowym levelu. Nie ukrywam, jest dużo bardziej clunky niż <laughs> Tornado Shot, ale widzę potencjał tutaj na bestię. Patrzcie, 12 kart jest. Let's go. Divination Cards. Pyk. Idealnie, dwa diviny. Dobra, mamy 118 stacked decków do otworzenia. Mały opening. Ventor's Gamble. Eldritch Chaos Orbs. Fajne. Nie wiem, czy nie pierwszy raz widzę tę kartę. O, mamy już prawie całe chevron wrappingi. Ostatnio mieliśmy nawet spoko openingi. To ten taki biedniejszy. Trudno się mówi. Myślicie, że Fracturing Orbować? Jola. Ale gówno. A w ogóle to Trybunał kończy się za tydzień? Jak się skończy, to koniec, nul, tyle? Nie, Trixon, wiesz co, jeśli chodzi o Trybunał Przodków, to po pierwsze, my go prawdopodobnie będziemy przedłużać od razu, a druga kwestia, gdy się skończy, to on nie znika, tylko rzeczy przechodzą na ligę parentingową. W tym wypadku ligą parentingową jest tak jakby Trail of the Ancestors Hardcore.